Myślisz, że Horda zawsze była zła? To zaczęło się od tragedii i manipulacji. Na świecie Draenor orki żyły spokojnie, jako plemiona wojowników w harmonii z duchami i naturą. Ich nowym przyjacielem został tajemniczy czarnoksiężnik Gul'dan. Gul'dan obiecał orkom siłę i moc, jeśli wypiją krew demona Kil'jaedena. Zwiedzione wizją potęgi plemiona zgodziły się, nie wiedząc, że staną się narzędziem płonącego legionu. Orkowie zmienili się. Zielona skóra, nienasycona furia, wojna bez litości. Tak narodziła się pierwsza horda. Nie z jedności, lecz z przekleństwa. Pod jarzmem demonów horda najechała Azeroth, rozpoczynając pierwszą wojnę. Ale prawda jest taka, że to nie była ich wojna. Orki były niewolnikami manipulacji Gul'dana. Dopiero po latach horda została oczyszczona z demonów i odrodziła się. Jako frakcja honoru, nie krwi. Jej początek był kłamstwem, ale jej wybór jest wolnością.